Musisz się trzymać te wytyczy. Dla mnie to jest po prostu bardzo, bardzo duży znak zapytania. Ja ogólnie słyszałem, że w Polsce być bezdomnym to jest... Dzień dobry i witam serdecznie na moim kanale. Ja się krótko przedstawię dla ludzi, którzy dzisiaj pierwszy raz trafią na ten kanał. Nazywam się Christoph i przeprowadziłem się jakiś czas temu z Niemiec do Polski. Cel tego kanału jest trochę Polskę pokazać z moimi oczami i trochę na ten temat Polskę rozmawiać. I to robimy na różne sposoby. Od czasu do czasu robimy jakieś porównanie między Polską i Niemcy na przykład, albo tak jak teraz obejrzymy razem filmik i później rozmawiamy na ten temat i oczywiście jestem też na wasze komentarze bardzo ciekawi. Jeżeli Ci takie tematy ciekawią, byłbym bardzo szczęśliwy, jakbyś subskrybował ten kanał. Bardzo dziękuję za to. Dzisiaj obejrzymy razem mały filmik albo mały reportaż na ten temat bezdomne Polacy w Niemczech i to jest też dla mnie osobiście tam trochę ciekawe na ten temat rozmawiać i też później swoje zdanie na ten temat powiedzieć, bo ja tu w Polsce też już jeden, dwa razy miałem krótką rozmowę z bezdomnymi, mam nadzieję, że teraz dobrze powiedziałem, tu w Polsce i znam też bezdomne ludzie w Niemczech, to nie są Polacy, ale ogólnie bezdomne w Niemczech i oczywiście też później kilka słów na ten temat powiem, ale wasze zdanie jest też bardzo ciekawe, dlatego obejrzymy teraz ten filmik razem. Jeszcze taka ogólna informacja, jeżeli ty masz jakiś ciekawy temat, na który mam ewentualnie z wami rozmawiać albo jakiś filmik nagrywać, możecie mi to oczywiście też napisać w komentarzach albo na Instagram. Mój Instagram powinien się teraz tu gdzieś wyświetlić, albo możecie mi oczywiście też maila napisać, dane kontaktowe znajdziecie na główną stronę. To bym powiedział, zaczynamy.
Na berlińskich ulicach od dawna koczuje mnóstwo bezdomnych Polaków, ale wydany niedawno raport niemieckiego rządu dotyczący tego zjawiska jest wstrząsający. W ciągu ostatnich dwóch lat liczba bezdomnych w Niemczech wzrosła ponad dwukrotnie, a największą grupą etniczną poza Niemcami są Polacy, których na niemieckich ulicach żyje ponad sto tysięcy.
Dla mnie to jest też już trochę tak ogólnie tak dziwne i to jest, no ja nie wiem, jak mam to inaczej powiedzieć, że jest w ogóle możliwość być w Niemczech bezdomnym, bo mi się wydaje, Niemcy to jest krajem, ja nie wiem, jaki kraj w Europie ma większy socjal niż Niemcy po prostu, tam gdzie po prostu prawie każdy dostaje pomoc, każdy dostaje pomoc, jak tylko, powiem tak, się trochę stara, tak? To znaczy musisz się trzymać te wytyczy, to znaczy jakieś papiery wypełnić i jakieś tam rzeczy wypełnić, które oni od ciebie oczekują i potem normalnie to jest w Niemczech tak, że dostaniesz mieszkanie na jedną osobę, ja nie wiem jak, ile to teraz jest, chyba czterdzieści pięć metrów, mniej więcej za darmo, dostaniesz jeszcze pieniądze, pieniędzy do życia.
Dla mnie to jest po prostu bardzo, bardzo duży znak zapytania, jak można ogólnie trafić na ulicy w Niemczech, bo normalnie faktycznie każdy, faktycznie każdy dostaje jakiś socjal, jakiś pomoc, cokolwiek w Niemczech. To jest tylko tak moje zdanie.
Najwięcej bezdomnych Polaków jest w położonym niecałe sto kilometrów od granicy z Polską Berlinie.
Jeden śpiwór znalazłem. Karimaty, co nie?
No.
Ale tylko coś takiego mam.
Nie ma. Bierę.
Chcecie jakąś zupę gorącą?
No pewnie. A, a macie, jest ta kartoflana?
Jest.
No, ba, ba, bardzo poproszę.
Pracowałem na magazynie takim rozładunek, załadunek na tirach.
Jasne.
I po prostu nie dałem rady i mnie zwolnili. I tak później na ulicę trafiłem i sobie nie poradziłem.
Długo już jesteś na tej ulicy?
Trzy lata.
Ile masz lat?
Mam teraz dwadzieścia osiem lat.
Z czego żyjesz?
O, taki kubeczek wystawiam sobie. No ludzie, co łaska, co łaska to wrzucą.
Rzucają.
Chciałbym tutaj zostać i pracować.
A masz do kogo wrócić do Polski?
Nie, już, no chyba nie. No nie mam kontaktu z rodziną już właśnie od trzech lat. Tak słabo trochę.
Nie wiem, to jest tylko tak moje zdanie też. Mi jest trudno uwierzyć, że chłopak dwadzieścia osiem lat w Niemczech nie dostaje pracy. To jest, to jest dla mnie kosmos. Są po prostu bardzo, bardzo dużo firmy, które, które ludzie biorą do siebie, do, do pracy po prostu. To są te Leihfirmy, nie wiem jak to się teraz po polsku mówi, to są po prostu te, te subfirmy. Mi się wydaje, każdy może dostać tą pracę. Oczywiście to nie jest praca, która jest najlepiej płatna, ale co najmniej one są o wiele, wiele więcej niż być po prostu na ulicy. I dla mnie to jest dziwne to zrozumieć, że młody chłopak, tak jak on, dwadzieścia osiem lat, zdecyduje się świadomy, zdecyduje się świadomy mieszkać na ulicy po prostu. Może ktoś może mi to w komentarzach napisać, jaki może być powód się zdecydować na takie życie.
Pochodzącego z Polski Artura Dargę poznaliśmy osiem lat temu. Artur od dawna pomaga berlińskim bezdomnym jako pracownik socjalny Berlińskiej Organizacji Chrześcijańskiej, która między innymi prowadzi szereg noclegowni. W największej, położonej w centrum Berlina, mieści się około stu siedemdziesięciu osób.
To jest taka recepcja, jak tutaj są przyjmowani bezdomni, spisują ich dane, nie ma takiej ścisłej kontroli osobistej. Tylko chodzi o to, żeby żadnych broni nie było przy sobie, żadnego alkoholu. I to muszą wszystko oddać, też plecaki czy jakieś torby jak mają.
Ja ogólnie słyszałem, że w Polsce być bezdomnym to jest też według prawa zakazane. Ja nie wiem, czy to jest prawda, czy nie. Też wcześniej czytałem w internecie, że w Polsce są około trzydzieści pięć tysięcy bezdomnych w całym w Polsce, To jest oczywiście bardzo, bardzo, bardzo mało, jak to porównamy z Niemcami, tam gdzie są ponad pół milion, ale to jest też już dla mnie trochę tak dziwne, że takie państwo, które ma bardzo wysoki socjal, jak już powiedziałem, chyba największy socjal w całej Europie, są więcej bezdomne niż gdzieś indziej i to jest dla mnie trochę też dziwne to zrozumieć, jak, jak to jest możliwe. Ja mam tylko jeden odpowiedź na to, że ewentualnie tu w Polsce są mało bezdomnych, względu tego może, bo po pierwsze to jest zakazane być bezdomnym i może też po drugim, no jak można to mówić, ewentualnie ludzie są też trochę zmuszeni iść do pracy, bo oni wiedzą, jak oni trafią na ulicę, że po prostu niedużo dostają. Ale co wy na to mówicie? Dlaczego to jest tak, że w Polsce są mniej bezdomni niż na przykład w Niemczech?
Jak przychodzą, mają możliwość się wykąpać i tam zaraz y, mogą jakieś inne ubrania wziąć. Tutaj są posiłki wydawane. Dużego wyboru nie ma, ale jest gorące i dobrze ugotowane. Nawet wegetariańskie jedzenie.
Słuchajcie ludzie, ale to co tam jest, to są te rzeczy, które ja normalnie w domu jem, nie? To, to nie jest jak, to, to są normalnie sosy, cokolwiek, to nie jest jakieś, dla mnie to nie jest jedzenie typowe dla bezdomnych po prostu. To jest łatwe jedzenie, tak jak mi się wydaje, większość ludzi normalnie jedzą, nie? I zobacz, oni, oni tu mają wybór dla wegeter, wegetarian, wegetarianów, nie wiem jak to, <laughs> nie wiem czy to teraz dobrze powiedziałem, ale wiecie o co chodzi, że bezdomny jest tu tak traktowany, jak wcześniej już widzieliśmy, on ma wybór jakieś e, różne zupy dostać w kubeczek, dostanie śpiwór, ma możliwość jedzenie sobie wybrać wegetariańskie, nie wegetariański. To jest, nie chcę to teraz tak mówić, żeby to też nie jakiś tu źle zrozumieć. Na życie bezdomne to jest luksusowe życie dla bezdomnych, bo, bo on ma tu niesamowity duży wybór. I może to jest też ten powód, dlaczego oni się też nie starają ewentualnie na więcej. Oni mają, no nie chcę mówić dobrze, bo, bo dobrze nie mają, ale oni mają ewentualnie lepiej niż gdzieś indziej. Ja nie wiem.
Są przyczyny, że ludzie wolą y, bezdomni Polacy żyć tutaj na ulicy niż w Polsce.
Uh, I had the opportunity, we visited Poland, where we took a closer look at all the projects that are dealing with the homeless people in Warsaw in particular.
Miałam okazję być w Polsce, gdzie przyglądaliśmy się bliżej pracy z osobami bezdomnymi, szczególnie w Warszawie. Uważam, że w Polsce obowiązuje bardzo restrykcyjna polityka zapewniania osobom bezdomnym miejsc w noclegowniach.
And I think it's the rest- very restrictive policy uh, toward accommodate
Jakie konkretnie problemy w porównaniu z systemem niemieckim widzieli Państwo y, w Polsce, w tej Warszawie?
that uh, people under influence uh, or are drunk, they are not allowed to, to enter.
Dowiedzieliśmy się, że osoby, które są pijane, po prostu nie mają wstępu do schronisk interwencyjnych.
Co jest wasze zdanie na ten temat, że na przykład tu w Polsce nie wpuszczają pijani ludzie, to takie schronisko. Jest to dobrze albo źle? To jest oczywiście taki kontrowersny temat, nie? Bo, bo ja spróbuję to też trochę zrozumieć od strony bezdomnego, ewentualnie tu w Polsce teraz mówię, które ma taką sytuację, która jest i on jest może Bez siły, on nie ma własną siłę, żeby się utrzymać i potem on zaczyna pić po prostu, bo on nie zna inną drogę. I jest to potem okej, taką osobę dalej nie pomóc, jeżeli on potrzebuje tym pomóc, to znaczy go zostawić przed drzwiami względu tego, że on jest pijany, albo trzeba mu pomóc. To jest moim zdaniem bardzo kontrowersyjny temat, co jest teraz dobrze, a co jest źle. Wasz, wasz, wasze zdanie by mnie bardzo ciekawiło.
Czy mogą przyjść tutaj pijani?
Oczywiście. Nawet jak nie mogą chodzić, bo są tacy pijani, pomimo tego są przyjmowani.
No.
Tu są te pomieszczenia, gdzie oni śpią.
No.
I numer jest przypisywany każdemu?
Te numery dostałem tutaj w tej recepcji. W razie gdyby ktoś umarł, czy coś się stało, to żeby było wiadomo, kto leżał na tym łóżku z numerem jeden.
Zdarzają się takie przypadki często?
Nie. W tych latach, co ja tu pracuję, to może trzy osoby zmarły, a pracuję od dwa tysiące dziewiątego roku.
Jezu.
Czy szeroka pomoc socjalna czyni życie na berlińskiej ulicy bardziej znośnym? Oczywiście nie, bo niedożywieni, osłabieni warunkami pogodowymi i alkoholem bezdomni z czasem zapadają na różne choroby, także zagrażające ich życiu.
Kolega jest chory na cukier, jak to jest?
Cukrzyca.
Cukrzycę to.
Tak.
I jemu plecak ukradli, a w tym plecaku miał aparat do mierzenia
No Jezu.
Glukometr.
Kurde.
glukometr. <laughs> Dziękuję.
Od jak dawna na ulicy?
piętnaście lat.
piętnaście lat?
Pracowałem, w tym czasie mieszkałem, ale z tą pracą wie pan jak jest, bo robiłem na czarno.
A jak to się stało, że jeżeli to nie tajemnica, że trafił pan na ulicę?
Bardzo się zakochałem w kobiecie mężatce i to nie mogło tak być. Była jedna decyzja, wyjeżdżam.
Trafiłeś na ulicę przez kobietę
Tu, tu mamy znów taki przypadek, który jest dla mnie osobiście tak trudno zrozumieć. To jest osoba, nie wiem, on już piętnaście lat mieszka na ulicy, tak? Tak jak on sam powiedział. Nie wiem, ile on może mieć lat. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, może on teraz trochę gorzej wygląda, bo on mieszka tak długo już na ulicy. To on musiał mieć, nie wiem, trzydzieści, trzydzieści pięć, może czterdzieści lat, jak on trafił na ulicę. To jest jeszcze taki wiek, osoba jest młoda, ma jeszcze całą energię. No nie wiem, mi to jest bardzo, bardzo trudno zrozumieć, jak można się zdecydować, ok, ja teraz wyjadę, idę do pracy, robię na czarno, dobra, nie mam pracy, idę na ulicę. Nie wiem, jest, jest bardzo trudno dla mnie to zrozumieć, faktycznie. Jest mi, jest mi faktycznie przykro tych ludzi, że oni, no można tak mówić ewentualnie, oni są tak słabe wewnętrznie, że nie mają tą siłę. Dla mnie to jest coś, co jest trudno, bardzo trudno to zrozumieć. Ale jest mi faktycznie bardzo przykro, że, że istnieją takie sytuacje.
i taka była twoja decyzja?
Tak, od razu.
No.
Ciach i mnie nie było.
Ale ty wiesz, że ty tu możesz na ulicy umrzeć, co nie?
Oczywiście.
No.
Ja, ja to mam świadomość.
Trzymaj się, Waldek.
Dziękuję.
I nie zgub swoich tabletek, bardzo ważne.
No.
No dobra, to był ten cały filmik. Moim zdaniem bardzo ciekawy filmik. A teraz jeszcze trochę powiem moje zdanie osobiście na ten temat. I tak jak też już powiedziałem, miałem też już kontakt z ludźmi w Niemczech wtedy na ulicy. To nie były Polacy, to były po prostu, mi się wydaje, Niemcy, które mieszkali po prostu na ulicy albo były na ulicy i prosili o pieniądze. Jak to się w ogóle nazywa, jak osoba jest na ulicy i prosi o pieniądze? Po niemiecku to się nazywa betteln. Nie wiem, czy można mówić, oni błagali o pieniądze, ale mi się wydaje, to jest gramatycznie niekorekt. Możecie mi to proszę napisać w komentarzach, jak się to mówi po polsku, bo ja to faktycznie nie wiem. Ale po prostu um, oni mi też tak powiedzieli, nie? Na przykład czas świąteczny, oni na ulicy bardzo dużo pieniędzy zarabia, zarabiają, czasem sto do stu pięćdziesięciu euro dziennie. To jest niesamowite. Możecie to sobie wyobrażać, że robicie prawie pięćset złotych dziennie. To jest bardzo dobrze, nie? To jest bardzo, bardzo dobry zarobek, jak się tak myśli. I ja się też zapytałem, nie? Dlaczego oni są na ulicy i tak dalej. I oni powiedzieli, no im się nie chce po prostu, nie? Im się nie chce. Mi się wydaje, to jest też okej, że jest państwo, które trochę pomaga ludźmi, ale oczywiście są potem też taki ludzie, którzy to wykorzystają. I ja bym powiedział tak, w Niemczech ten socjal jest za dużo, w Polsce ten socjal jest za mało. I jeżeli można to jakieś tak e, mieszać, że będzie tak więcej równowagi, mi się wydaje, to byłby idealny. Trochę mniej w Niemczech, e, że te ludzie są trochę zmuszeni iść do pracy ewentualnie, e, żeby nie siedzą na ulicy i mówią, o, daj mi pieniędzy i wszystko będzie dobrze. I mi się wydaje, to byłby taki bardzo, bardzo, bardzo dobry środek. Tak jak już w trakcie filmiku powiedziałem, jest dla mnie osobiście to bardzo ciężko i bardzo trudno zrozumieć, dlaczego osoba świadomie się zdecyduje. Faktycznie ja powiem teraz, świadomy się zdecyduje mieszkać na ulicy. Oczywiście są różne sytuacje, każdy ma inne życie, los po prostu tak wybierał, ale ja mam też takie zdanie i ja osobiście jestem też nastawiony, że każdy może swoje życie zmienić. Się wydaje, to chodzi tylko trochę o słabość tej osoby i to jest też teraz obojętne, czy to jest Polak, czy to jest Niemiec, albo, albo nie wiem, Japończyk, albo cokolwiek. Się wydaje, każdy ma tą możliwość swoje życie zmienić. Druga rzecz, która jest też <laughs> dla mnie trudno zrozumieć, że ogólnie taki ludzie, to jest też tylko moje zdanie osobiście, które w Niemczech mieszkają na ulicy i to jest też obojętne, czy to są Niemcy, albo Polacy, albo cokolwiek, po prostu i mają tak, jak w filmiku też tak powiem, nie wiem, dwadzieścia osiem, trzydzieści lat albo trzydzieści pięć lat i oni mieszkają na ulicy, im się po prostu nie chce, bo, bo to dla mnie to nie jest możliwe być młodym człowiekiem i powiedzieć, ja nie jestem w stanie pracować albo nie znajdę pracy. Każdy znajdzie pracę. Oczywiście to nie musi być zawsze najlepsza płatna praca, ale mi się wydaje wszystko, każda praca, która ci więcej daje niż być bezdomnym, faktycznie być bezdomnym jest lepsze niż nic mieć po prostu, nie? Ja tu w Polsce też już dwa, trzy razy miałem kontakt z, z bezdomnymi, mam nadzieję, że teraz dobrze powiedziałem, i też kilka słów z nimi rozmawiałem, bo, bo to, to się tu w Polsce też trafi, że taka osoba, która na przykład potrzebuje pomoc, jesteś przed Biedronką, idzie do ciebie i ci prosi w ogóle już nie o pieniędzy, tylko o jedzenie albo cokolwiek. I też nie ukrywam, że jeden, dwa razy robiłem tu też takie zakupy dla osoby, które po prostu mi um, prosi o to, żeby komuś tam chleb kupić albo, albo jakieś coś do picia, albo cokolwiek. Ja jestem też trochę tak, że moim zdaniem nikt nie powinien być głodny, bo, bo mi się wydaje, to jest taka normalna rzecz, która nie powinna być. I miałem też tak e, kontakt z osobą, która, nie wiem, miała około trzydzieści pięć lat może. Ja się go zapytał, bo on mi też e, prosił, żeby mu coś kupić przed Biedronką i ja się go zapytałem, kurde, ty jesteś młody chłopak, dlaczego ty nie idziesz do pracy? I on mi tak powiedział, że on po prostu wyszedł z więzienia i on ma bardzo duży problem teraz znaleźć pracę, bo, bo nikt go y, przyjmuje do pracy. Ja nie wiem, jak tu w Polsce jest ta sytuacja, czy pracodawca zatrudni taką osobę albo nie. Mogę sobie wyobrazić oczywiście, że on nie może w każdej branży pracować, bo no oczywiście jak on wychodził z więzienia, to ma oczywiście jakieś tam trudności znaleźć, może powiem tak, dobrą pracę, dobrą płatną pracę. I on mi też tak w twarz powiedział, jeżeli mu nikt coś kupi do jedzenia, bo nic dostaje i też państwo mu nic nie daje. Ja wiem, że tu w Polsce jest mops, ale na ten temat mops też już zaraz dwa, trzy zdania powiem, bo też już z nimi miałem trochę taki kontakt i po prostu on powiedział, jeżeli on nic dostaje do jedzenia, to on jest zmuszony coś ukraść po prostu i on nie chce to zrobić, bo nie chce wrócić do więzienia. To jest taki po prostu takie kółko, nie? I tu jest też trochę taki problem. Ja tego chłopaka wierzyłem po prostu to, co on mówi, że on ma problemy, bo on też trochę tak wyglądał, że on chce, ale nie może. Rozmawiałem też tu z inną osobą, która był, no nie, nie można mówić bezdomny, ale on po prostu był bardzo, bardzo straszną sytuacją. On ma tam mieszkanie, też powiedział po matce i to był też po prostu to, że to jest osoba, która sam ma około, nie wiem, siedemdziesiąt lat, tak mniej więcej sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt lat. On powiedział, że on cały czas z matką mieszkał, matka miała po, powyżej dziewięćdziesiąt lat, teraz umarła i on wpadł po prostu w dziurę. On mi to tak powiedział, on wpadł po prostu w dziurę, matka teraz nie ma, on ma mieszkanie, on nie ma dużo emerytury i tak dalej, no bo on jest już starszy, on już nie pracuje. I ja się go też zapytałem, czy on pije alkohol albo cokolwiek i on powiedział, oczywiście on to nie ukrywa, że on tu i tam od czasu do czasu piwo pije, ale on się oddalszy od tych kolegów, on mi to tak powiedział, on się oddalszy od tych kolegów, którzy dużo piją, bo on ma tam koledzy, ale on nie chce z nimi mieć kontakt, bo, bo dla niego oni za dużo piją i on nie chce jeszcze wpaść jeszcze głębsze. I dlatego on tu stoi na przykład przed Biedronką i prosi, że ktoś mu coś kupi do jedzenia i tak dalej, bo on nie ma innej możliwości. On ma taką małą emeryturę, że jemu jest bardzo, bardzo trudno tu po prostu żyć. Ja to też trochę rozumiem, bo ja wiem, jak tu te emerytury są na niektórzy ludzie i ja wiem, jakie tu są koszty. Jeżeli ktoś ma małą emeryturę i mieszkanie, Na przykład to, no, to też nie jest wykluczone i ja znam takie osoby, tam gdzie na przykład tylko czymś połowę emerytury idzie i potem to jest trochę takie życie na krawędzi i jest no, trudno cały miesiąc się utrzymać, jeżeli musisz jeszcze iść do lekarza, jakieś leki kupić i tak dalej, no żeby no, po prostu normalnie żyć. To jest potem trochę taka trudniejsza sytuacja. Teraz kilka słów na ten temat MOPS powiem, bo też ludzie już do mnie kiedyś tak napisali, że o, ja jestem bardzo naiwny, że kupię jakiś bezdomnym coś do jedzenia, oni mają pomóc od MOPS i tak dalej, i tak dalej. Ja kiedyś z osobą z, z MOPS-a rozmawiałem i to też nie jest tak, jak ludzie myślą, że ludzie idą i wszystko dostają i tak dalej. Bo ja byłem tu też kiedyś w sytuacji na przykład, że starsza kobieta potrzebuje, potrzebowała pomóc od MOPS-a po prostu, żeby dostać jakąś opiekunkę i tak dalej, i tak dalej. Faktycznie starsza osoba, która idzie już na stronę dziewięćdziesiąt, nie ma dużą rodzinę, rodzinę też nie ma czas codziennie tam jechać i tak dalej, się opiekować. Teraz aktualnie dostali wpływ znów pieniędzy, to jest też trochę Unii, który zapłaci i tak dalej, gdzie te pieniądze wpływają. Na przykład ta osoba mi tak powiedziała, jeżeli osoby się dwa czy cztery miesiące wcześniej się zgłaszali na pomoc, to wszystko musieli odmówić. Ja się zapytał, dlaczego? No ona powiedziała, no środki brakowali po prostu, nie? Środki po prostu brakowali i nie mamy pieniędzy za, na to, żeby każdemu po prostu pomóc. I to jest ten problem, że są faktycznie bezdomne, które nie każdy bezdomny ma możliwość jakiś dostać pomóc. Nie każda starsza osoba faktycznie, która potrzebuje opiekunkę, ma też możliwość dostać tą opiekunkę, bo tak jak już powiedziałem, ten socjal jest tu tak słaby i to nie jest tak, że każdy tu wszystko dostaje. To są po prostu tu takie przykre sytuacje. Mi się wydaje, tu można więcej w tym zrobić. Państwo powinno trochę więcej może swoje finanse odwrócić ewentualnie i inaczej rozdzielić te pieniądze, ale mi się wydaje, to jest też całkiem inny temat, ale co najmniej, żeby te starsi ludzie mają trochę lepiej. To jest co, co najmniej to, bo mi się wydaje, bezdomny to oczywiście to jest taki temat, to można teraz o tym rozmawiać, no sam jest winny i tak dalej, i tak dalej, ale tak jak też wiemy, nie każdy ma tą siłę, żeby się sam ogarnąć i prowadzić całkiem normalnie życie. Ale twoje zdanie na ten temat by mi bardzo interesował. Możesz mi to oczywiście napisać poniżej w komentarzach. I jeszcze raz powiem, jeżeli ty masz jakieś ciekawe tematy, które mam ruszać, o tym rozmawiać, albo ewentualnie też ogólnie masz takie jakieś pytanie, możesz do mnie napisać albo na Instagram, na maila, albo też poniżej w komentarzach i potem zobaczymy, ci będę wideo na ten temat robić. W tym sensie bardzo Ci dziękuję, że obejrzałeś ten cały filmik do samego końca. To mnie bardzo, bardzo dużo oznacza. Bądźcie zdrowi i do zobaczenia. Pa!